Siemano, <laughs> dzisiaj z piwnicy. Słuchajcie, po, czytając już po opisie filmu, yy, wiecie, że są dwa konkursy. Pierwszy jest do szóstego grudnia u Wojtka na kanale Zbuduj Sam Dom. Link oczywiście pod filmem, a gdzieś na filmie coś, dobra, coś wymyślę, ale chyba najlepiej wejść pod film, sobie kliknąć. Wszystkie informacje dowiecie się tam. Jest do wygrania projekt szklarni, także jak jest coś ciekawe, to wskakujcie do Wojtka na kanał. Wojtek tam podał wymagania, no są śmieszne. Zasubskrybować mój kanał, także dobra, wejdźcie sobie zobaczyć. No i oczywiście, co tu się dzieje? Liście wygiął. Waszyngtonia tu stoi. No i oczywiście dawno nie było konkursiku z nasionami. Ogólnie wczoraj miałem nagrać film, nie miałem czasu. W końcu roztracie zrobić ten daszek cały. Kurde, czasami się zastanawiam, czy się nagrywa. Palmę, jak widać, już przyniosłem, bo minus siedem było i dostała tym mrozem. Także mam nadzieję, że nic jej nie będzie, to jest daktylowiec. Co do wygrania, wiadomo, trzeba wpisać komentarz z dwóch pisania, z dwóch zdań, ale nie może być to dwa zdania, bo sobie na skróty idziecie, ma być coś fajnego opisane. Pamiętajcie, zasięgi. No i jak to komuś się chce oczywiście tego tam, nie? Do góry. Nasiona standardowo, velutin. Yy, coś tam, co ja mam jeszcze? Brugmansję. Też brugmansję. Pokażę wam coś. Brugmansję. Czyli, dobra, bo trochę motam. Czyli trzeba wpisać komentarz z dwóch zdań, coś fajnego, albo nawet więcej zdań. Yy, konkurs będzie do poniedziałku, około dwudziestej powiem, czyli do osiemnastej do poniedziałku. Tego, co teraz będzie, yy, można śmiało tam napisać, obejrzeć, czy polecić ten film. Patrzcie na to teraz, trochę ciemno będzie. Leży brugmansja, nie? Tam są brugmansje. O, potężne brugmansje. Kwiat, nie? <laughs> Nie no, to jest mistrzostwo świata. No, tak więc wiecie, znacie zasady, do Wojtka na kanał wskakujcie, zobaczcie sobie. Tam jest fajny film właśnie zrobiony z wizualizacją tej szklarni. No, patrzcie, daktylowiec, podwiązałem liście, bo bym tu nie wlazł. I jeszcze wam pokażę, w Waszyngtonie też przytachałem, bo, bo kurczę, i też dostała minus siedem. Jestem ciekaw, czy nic jej nie będzie, nie? <laughs> Jeśli nic jej nie będzie, to znaczy, że już jest hardcorem, bo, bo kurde, od nasi-, prawie od takiego listeczka ją mam, taką bardzo malutką ją miałem. Zobaczcie, jaka dzida. No ale to wyjdzie za parę dni, czy coś się szlak nie trafił. A co na wiosnę z nimi zobaczymy, nie? Spadki tu w szklarni były lipne, powiem wam, kurde, cztery dni wiatr, minus siedem, minus pięć, minus dwa, zależy który dzień. I wyobraźcie sobie, Że tutaj spadało do ośmiu stopni, nie? osiem stopni było najmniej, ale rok temu, jakby tak było, to ja w tej szklarni miałbym przy zerze jeden dwa stopnie. Jak wieje prosto w szklarnię, wymieniłem jeden ciąg szyb, pouszczelniałem lepiej, wentylator praktycznie nie gaśnie od tych czterech dni w ogóle. Cały czas to powietrze jakoś tam cyrkuluje. Tak samo tu nie gasł, z piwnicy zawsze był i tam by jest cieplej, jak jest na dworze zimniej. Tak samo chodził, ale w papugach nie zamknąłem tego tam okienka, przez to pewnie tak wywiewało, ale no znowu się ociepliło, ale już następne mrozy jak przyjdą, to muszę zamknąć po prostu te, te wejście tam, żeby po prostu nie pizgało, nie? Wiecie, o co chodzi. Patrzcie, patrzcie wariata, nie podlewałem. To jest właśnie pałczycha, to są nasiona pałczych. Nie podlewałem, skończyła żywot, nie schowałem do chłodu, zaraz będzie kwitła. No ale już zostawiłem, bo są nasiona, ale o tym nagram osobny odcinek, dobra? <laughs> No, także wiecie zasady konkursu. Zróbcie hałas w komentarzach jakiś taki, wiecie, dużo. Czy duży Maureli żyje? No zaczął rosnąć, zobaczcie, to wszystko już się zaczęło wypuszczać, tam nawet kręci, ale pamiętajcie jedno. Maureli potrafi być zgnity na dole, przez pół roku wypuszczać powoli, a potem umiera, nie? Także <laughs> to jest kurde komedia z bananowcami. To tam nie ma co się nawet cieszyć na razie, że to sobie tak, wiecie, puszcza, nie? Dobra, trzymajcie się, wiecie, o co chodzi. Film wrzucam dzisiaj rano, czyli dzisiaj w czwartek czy piątek dzisiaj, bo już się mylę. Piąteczek dzisiaj. Na razie.